Dobrze, że po ostatnim nie myłem roweru, bo już byłby brudny. Ale żeby nie było, po każdej jeździe piorę ubrania. Dzień wolny, więc można by pomyśleć, że idealne warunki na dłuższą trasę, ale nie tym razem. Szereg niesprzyjających okoliczności sprawiły, że dzisiaj tylko siedemdziesiąt cztery kilometry. Jakie to okoliczności? Ano, miałem wyznaczoną trasę, chyba sto czternaście kilometrów do Końskowoli z przejazdem przez wąwozy. No i jak wczoraj wstałem, to oczywiście padało, więc odpuściłem. Miałem wyjść wieczorem na rower po zmroku, ale znowu się rozpadało, więc wczoraj nic nie jeździłem. I miałem dzisiaj przejechać tą dłuższą trasę, ale niestety zaspałem. Wstałem o dziesiątej trzydzieści, to już za późno na setkę, bo wracałbym po zmroku, więc wytyczyłem nową trasę. Przejadę przez las Jastkowski i Lasy Kozłowieckie. Tędy jeszcze nigdy nie jechałem. Zawsze jak obok przejeżdżam, to się zastanawiam, jak ta droga wygląda. No to dzisiaj sprawdzę. Ostatnio sporo padało. Przejechałem dziesięć kilometrów i spodnie już brudne. Muszę dzisiaj uważać, żeby się nie wyłożyć, <laughs> jak ostatnim razem, bo dzisiaj będę przejeżdżał przez lasy. Ja jak mówię, że jadę przez las, to jadę przez las drogą gruntową, bo jazda asfaltem przez las to jest po prostu jazda asfaltem. Nie trzeba do lasu jechać. Po prawej pałac w Snopkowie. No gdzie ta droga? A jest tam, faktycznie minąłem.
Nie, to nie tutaj. Tu jest taka zaniedbana droga. Jak wstałem o dziesiątej trzydzieści, to świeciło słońce. Jak wychodziłem na rower o dwunastej, nadal świeciło, a teraz już jest pochmurno. Chmury deszczowe się zebrały po lewej stronie. Ciekawe, jak to się skończy. Pierwszy las na trasie jest tak mały, że nawet na mapach nie było jego nazwy. Półtorej minuty później wyjeżdżam z tego lasu. Sześćdziesiątka, z daleka poznaję. Tak naprawdę to jedyny ciągnik, który rozpoznaję. Ale to chyba i tak dobrze, jak na chłopa z miasta. Ale mnie Wahoo oszukało. Przede mną las Jastkowski i miałem przez niego przejeżdżać. Tylko że miałem wcześniej skręcić w lewo, przejechać asfaltem i wrócić tym lasem. A teraz mi Wahoo pokazuje zupełnie inaczej, że najpierw mam przejechać lasem, a później wrócić asfaltem i to z drugiej strony. Ale ten plan mi się nie podoba, więc cofam się i poszukam tego asfaltu, przez który wytyczałem dziś rano trasę. Tak mi właśnie coś nie pasowało, bo wytyczyłem trasę siedemdziesiąt cztery kilometry, a po wgraniu na Wahoo pokazało siedemdziesiąt pięć i pół. Ale to raczej wina mapy C Z, a nie Wahoo, bo nie wiem czemu nie mogłem zapisać wytyczonej trasy i po prostu ją eksportowałem. Nigdy tak nie robiłem wcześniej. Objechałem las i teraz wjadę do niego z drugiej strony. O, nawet widzę, że tu jest jakaś droga polna przy lesie. To przejadę tędy, bo tam przez środek lasu już jechałem nieraz. Wjechałem głębiej do lasu, ale tyle liści, że nie widać, czy po drodze jadę.
Nie jest to ścieżka piesza, ani rowerowa. To ścieżka dla koni. I co, koniec? Nie chce mi się wracać. Teraz w ogóle nie wiem, czy jadę ścieżką, czy po prostu przez las. Nic nie widać. Za pięćdziesiąt metrów droga w lesie. Może tam dotrę? Nie wiem, gdzie jadę. Nie no, lipa jakaś. A nawigacja mi pokazuje, że jestem prawie na drodze. Przedzieram się. Tylko że ja nie widzę tamtej drogi. A ma być już tuż przede mną. Jest. Prawie ją przeoczyłem. Wyszedłem z buszu i zrobiłem krótką przerwę. Zjadłem batona, napiłem się wody. Jeszcze okazało się, że patyk wleciał między kasetę a łańcuch. Łańcuch spadł. Ale nic się nie stało. O, już się pośliznąłem. Nie widać, czy jakiś korzeń leży pod tymi liściami. Las Jastkowski zaliczony. Teraz jadę na Lasy Kozłowieckie. Jadąc drogami gruntowymi dzisiaj, cały czas myślę o tym, aby się nie wyłożyć. Jednak siadło na psychę.
Muszę powiedzieć, że nie mam w ogóle przyjemności z jazdy w tak ponure dni. Nie chce mi się jechać, nie chce mi się gadać. Niedługo wjadę do Lasów Kozłowieckich. Może tam będzie trochę lepiej. To już Lasy Kozłowieckie. Przejadę ze dwa kilometry asfaltem i wjadę do tych lasów. Do lasu, czyli na drogę gruntową. Tylko coś mi się wydaje, że to, co wytyczyłem dzisiaj, to chciałem przejechać na wiosnę i była droga zarośnięta. Więc pewnie będę musiał szukać jakiegoś objazdu. Cześć. A jednak wcześniej zaczęła się gruntowa droga. Ale żeby nie było tak dobrze, to zaczęło padać. Na razie tak drobno kropi, ale pewnie się rozkręci. Dopiero co wjechałem do Lasów Kozłowieckich, a już robię przerwę. Wymieniam baterię w kamerze i zjem sezamki, jak już stoję. Niestety trochę się rozpadało, jak tutaj stanąłem, ale może nie będzie tak źle. Jednak zjem jadąc, bo jest godzina trzynasta pięćdziesiąt, a zostało mi czterdzieści cztery kilometry, więc dojadę, jak już się będzie ciemno robiło. Chyba się wracam, nie ma sensu tutaj jechać. Po horyzont taka zorana droga. Wahoo pokazuje trzy i pół kilometra. Spróbuję kawałek przejechać. Nie będę się tak łatwo poddawał. Tylko znów nie wziąłem portfela. Nie umyję roweru. Nie, jednak się wracam. Tutaj jest już samo błoto. Nie chcę się przez to przedzierać. Trzy kilometry. Na wiosnę jechałem przez takie błoto. Wątpliwa przyjemność. Daruję sobie tym razem. I wygląda na to, że wracam na asfalt w Lasach Kozłowieckich. Tak jak jeździ tam dziewięćdziesiąt dziewięć procent lubelskich gravelowców.
Tak jak mówiłem, w oddali już widać gravelowców. Przejadę kawałek tędy i mam nadzieję, że Łachu wyprowadzi mnie z tego asfaltowego koszmaru. Wjeżdżam na lepszą drogę. Tędy dojadę do rezerwatu Kozie Góry. Chociaż nie jestem pewien. Lepiej zapamiętałem tą drogę. Tutaj już w sumie jej nie ma. Znowu wracam na asfalt. O, tutaj jest jakaś lepsza droga. To pewnie o to mi wcześniej chodziło. Zresztą sam nie wiem, gdzie chcę jechać. Aby przejechać przez ten las. Ale ciężko się jedzie tędy. Mokra ziemia. Robię kolejną przerwę. Tak mi się nie chce jechać. Kiedy w końcu to lato będzie? Jadę dalej, ale widzę, że znowu na asfalt mnie kieruje. Ależ mi się nie chce jechać. Jednak dobrze, że dzisiaj zaspałem, bo miałbym czterdzieści kilometrów więcej do przejechania. Jednak przez taki dziki las jedzie się dużo przyjemniej. Ale za chwilę znowu wjadę na asfalt i znowu mi się odechce. Tam jest obok droga. Troszeczkę lepsza. Wyjechałem z Lasów Kozłowieckich. Do końca zostało dwadzieścia siedem kilometrów. W większości asfaltem. Muszę jakoś to ścierpieć. Ale podjazd. Kilometrowy.
Zostało piętnaście kilometrów do końca. Taką piękną drogą wjeżdżam do Lublina. Wpadł mi kamień do buta. Na bucie mam nałożony ocieplacz i ten ocieplacz tak ciężko wchodzi na buty, że nie chce mi się tego zdejmować. Do końca zostało trzynaście kilometrów, więc już przejadę z tym kamieniem w bucie. Ding dong dong. Efekt Dopplera. O, ale dziura. Park Zawilcowa. Dobre miejsce, by zakończyć nagranie. Myślałem, że się przełamię i będę jeździł gravelem. Teraz jak jest zimno, takie nie za długie trasy, tak do stu kilometrów. Ale jednak to nie jest dla mnie. Przejechałem siedemdziesiąt kilometrów i zrobiłem chyba z pięć razy przerwę, co normalnie bym się nawet nie zatrzymał. Źle mi się jeździ, męczę się. Nigdy nie lubiłem jeździć, jak jest zimno. Więc wracam do enduro i do swoich krótkich przejazdów nocnych.